W Chorzowskim Centrum Kultury odbyła się uroczysta gala zorganizowana z okazji Dnia Służb Społecznych. W trakcie wydarzenia władze miasta nagradzały instytucje oraz poszczególne osoby niosące pomoc najbardziej potrzebującym mieszkańcom Chorzowa.
Pojawiły się okoliczności, których w żaden sposób przewidzieć nie mogliśmy, a wpłynęły one bardzo realnie i utrudniły tak naprawdę pracę tym wszystkim instytucjom, ale też i osobom prywatnym, firmom, które w tym zbożnym dziele pomocy społecznej w Chorzowie uczestniczą. Ja mam na myśli i początek 2020 roku, pandemię, to był dla nas taki mały koszmarek, jeśli chodzi o na przykład zmianę form pomocy, to było bardzo trudne. Potem oprócz sytuacji covidowej, no mamy wojnę na Ukrainie, to też bezpośrednio wpływa na to, co mamy w Polsce. No nie ukrywam, że w pewien sposób jakieś tam problemy gospodarcze również mamy. Ja już nie mówię o tym, że w tym roku no, chyba cały nasz ośrodek pomocy społecznej pracuje w dwójnasób, żeby zapewnić rozpatrzenie wszystkich wniosków na opał, na wsparcie z tych tytułów, tych dodatkowych okoliczności związanych z wojną, czy z brakiem środków na ogrzewanie mieszkań.
Nagrody prezydenta miasta Chorzów za szczególne osiągnięcia w realizacji polityki społecznej w Chorzowie otrzymali Jolanta Maciejowska-Zaczyk oraz Bogumił Zaczyk, prowadzący od 20 lat pogotowie rodzinne, a także Centrum Integracji Międzypokoleniowej za zaangażowanie w niesienie pomocy osobom dotkniętym wojną w Ukrainie.
To jest dla nas bardzo duże wyróżnienie, szczególnie, że widzieliśmy, jak wiele podmiotów, wiele osób, wiele organizacji na taką nagrodę zasługiwało, więc naprawdę czujemy się bardzo wyróżnieni. Jest to też takie docenienie naszego działania, które nie jest naszym działaniem takim podstawowym, ale potrafiliśmy się w tej sytuacji kryzysowej naprawdę, że stanęliśmy w dobrym miejscu, w dobrym czasie i dobrze wykonaliśmy swoją pracę przy pomocy całej rzeszy ludzi dobrej woli, czyli darczyńców, wolontariuszy, przedsiębiorców i wszystkich, którzy po prostu nam pomagali.
Dodatkowym wyróżnieniem przyznawanym w trakcie obchodów Dnia Służb Społecznych był medal prezydenta miasta Chorzów za osiągnięcia w dziedzinie społecznej. Jedną z osób uhonorowanych w ten sposób jest Wojciech Biedacha, organizator pomocy humanitarnej dla Ukrainy.
Ta nagroda tak naprawdę ja jestem tylko końcówką tej całej machiny, która jest, bo wokół mnie jest mnóstwo ludzi, którym uważam, że ta nagroda właśnie się należy, bo moja pomoc to jest około 1,5 miliona złotych w przeciągu 8 miesięcy darowizn różnych ludzi, różnych instytucji, różnych ludzi, którzy zbierali praktycznie to, co mogli i tak, no ja co 3 tygodnie wywożę 2,5 tony Pomocy humanitarnej na Ukrainę i skąd się to musi wziąć. Niestety sam na pewno bym tego nie podniósł.
W tym roku faktycznie rekordowa ilość osób była na scenie nagrodzona, wyróżniona, czy też głównymi nagrodami, czy też medalami, ale też i podziękowaniami, ponieważ też ostatnie 3 lata, można powiedzieć, były wyjątkowe. Pracy było mnóstwo związanych z pandemią, związanych z wojną na Ukrainie. Ledwo co się jedno skończyło, drugie się zaczęło. Tutaj naprawdę mnóstwo ludzi stanęło na wysokości zadania i niosło pomoc taką głęboką z serca i te wszystkie osoby dzisiaj staraliśmy się właśnie docenić, podziękować im za to wsparcie w naszych działaniach, bo gdyby nie oni, to co byśmy zrobili? No, garstką ludzi się niczego wielkiego nie zrobi.
Obchodom Dnia Służb Społecznych towarzyszyły także występy artystyczne.